Cześć, tu Marcin, a Ty oglądasz kanał Edinburger. Miejsce, w którym pokazuję, że podróżowanie nie musi być ani drogie, ani skomplikowane. Dzisiaj zabieram Cię za kulisy organizacji krótkiego, ale intensywnego wypadu, czyli city breaka. To jeden z moich ulubionych sposobów na szybkie oderwanie się od codzienności. Pokażę Ci pięć prostych kroków, które zamienią chaos planowania w czystą przyjemność. A na końcu zdradzę jeden trik, który zaoszczędził mi ponad pięćset złotych na jednym wyjeździe. No nic, zaczynamy. Krok pierwszy. Jak znaleźć tanie loty i nie dać się oszukać. Zaczynamy od serca każdej taniej podróży, czyli lotów. Większość ludzi popełnia tu jeden błąd. Najpierw wybierają miasto, a potem szukają lotów. My zrobimy na odwrót. Jeśli jesteś elastyczny, jeśli chodzi o terminy, wejdź na Skyscanner, zaznaczasz z Twojego miasta do gdziekolwiek, ustawiasz cały miesiąc i patrzysz, jak na tacy pojawiają się okazje. Podobnie działa Google Flights, jego mapa cen to genialne narzędzie. Ale teraz czas na moją tajną broń, której nie używa dziewięćdziesiąt dziewięć procent podróżników. Strona A Z R kropka com. Wygląda topornie, jak z lat dziewięćdziesiątych, ale to potężny kombajn do wyszukiwania tanich lotów. Możesz tu zrobić rzeczy niemożliwe gdzie indziej. Na przykład wylot z Warszawy, powrót do Gdańska. Idealne, jeśli mieszkasz pośrodku. Szukanie lotów na weekend, na przykład od piątku do niedzieli, w ciągu najbliższych trzech miesięcy. Koniec z ręcznym przeklikiwaniem dat. A w opcjach zaawansowanych dzieje się magia. Możesz wybrać konkretne dni tygodnia, które Ci pasują i pozwolić systemowi znaleźć najtańsze połączenie. Pamiętaj, elastyczność to waluta, którą płacisz za tanie bilety. Krok drugi. Gdzie spać, żeby było wygodnie, bezpiecznie i przede wszystkim tanio. Mamy loty, czas na dach nad głową. Najważniejsza zasada. Lokalizacja, lokalizacja, lokalizacja. Zanim cokolwiek zarezerwujesz, otwórz Google Maps i sprawdź, jak daleko jest do najbliższej stacji metra lub przystanku autobusowego. booking kropka com to mój domyślny wybór. Ogromna baza i darmowe odwołanie rezerwacji to Twoja poduszka bezpieczeństwa. Airbnb wchodzi do gry, gdy jadę z kimś lub na dłużej. Własna kuchnia to ogromna oszczędność na jedzeniu. Hostelworld to dla podróżujących solo i do najdroższych miast, takich jak Londyn czy Paryż.
I teraz czerwona flaga, na którą musisz uważać. Ukryte opłaty. Zawsze przewiń na sam dół i sprawdź opłaty za sprzątanie, podatek miejski, a nawet klimatyzację, tak jak w moim filmie z Rodos, gdzie za klimę trzeba było zapłacić osobno. Zawsze celuj w oceny powyżej ośmiu. Ocena powyżej ośmiu to twój filtr na problemy. Krok trzeci. Dojazd z lotniska. I to nie jest detal. Wiem, że to brzmi jak drobiazg, ale dojazd z lotniska potrafi rozwalić cały budżet i humor na początku podróży. Zanim ostatecznie zarezerwujesz nocleg, sprawdź, jak z lotniska się tam dostać. Czy jest szybki pociąg, tani autobus, a może tylko taksówki za pięćdziesiąt euro. Pamiętacie mój film z Grenoble? Loty były śmiesznie tanie, ale na dojazd autobusem do miasta wydaliśmy fortunę. Twoje najlepsze narzędzia to Google Maps, Rome to Rio i aplikacje takie jak Moovit czy Citymapper. Sprawdzenie tego zajmuje pięć minut, a może zaoszczędzić godzinę stresu i mnóstwo pieniędzy. Krok czwarty to aplikacje, które ratują podróż. City breaki są krótkie, więc każda godzina się liczy. Dlatego warto mieć wszystko pod ręką, w telefonie. Oto moje absolutne minimum. Google Maps z pobraną mapą offline. Działa bez internetu, po prostu przed wyjazdem ściągnij mapę, która Ci będzie potrzebna. Revolut albo Wise. Płacisz w lokalnej walucie, bez kosmicznych prowizji bankowych. To absolutny mus. I oczywiście Citymapper albo Moovit. Te aplikacje ogarniają komunikację miejską tam, gdzie nie ma jej w Google Maps. Pokażą Ci, który autobus, gdzie się przesiąść, ile minut na piechotę. Dosłownie jak osobisty przewodnik w kieszeni. Krok piąty. Jak ogarnąć perfekcyjny city break w trzydzieści minut. Ok, podsumujmy. Obiecałem, że to proste. Oto mój trzydziestominutowy system planowania. Na początku burza mózgów i research. Otwórz Azair albo Skyscanner, znajdź trzy najtańsze, ciekawe kierunki na interesujący Cię weekend. Następnie to weryfikacja. Dla każdego z tych trzech kierunków otwórz w nowej karcie booking kropka com. Szybko sprawdź ceny sensownych noclegów. Jednocześnie sprawdź w Google Maps dojazd lotniska. Kierunek, który ma najlepszy stosunek ceny lotu, noclegu i łatwego dojazdu, wygrywa. Ostatnie pięć minut to rezerwacja i organizacja. Kup bilet lotniczy, zarezerwuj nocleg, wrzuć potwierdzenia do aplikacji Tripled albo do folderu w mailu. Gotowe, właśnie zaplanowałeś wyjazd.
A teraz obiecany trik. Moim największym game changerem było założenie konta w programie lojalnościowym. Ja używałem Wizz Aira Discount Club. Jedna opłata roczna zaoszczędziła mi z tysiąc złotych na biletach i bagażu. To nie jest reklama, to czysta matematyka. Niestety, Wizz Air już do Edynburga nie lata, więc już z tego nie korzystam, ale moim zdaniem z Polski jest to opcja warta rozważenia. Podróżowanie nigdy nie było łatwiejsze i tańsze. Jeśli ja teraz z Edynburga mogę latać po całej Europie za grosze, ty też dasz radę z Polski. W tej chwili z polskich lotnisk jest mnóstwo połączeń do różnych miast w Europie. Po prostu poszukaj i zacznij latać. Jeśli ten film dał Ci choć jedną przydatną wskazówkę, zostaw łapkę w górę. To dla mnie sygnał, żeby tworzyć więcej takich poradników. A jeśli chcesz zobaczyć, jak te plany wyglądają w praktyce, kliknij w playlistę z moimi city breakami, która właśnie pojawia się na ekranie. No i oczywiście zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnej podróży. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w Europie i tradycyjnie udanego urlopu.